Tak.
Nikola?
Musisz
Idzie?
Nalało do butów.
na film. I teraz.
Nie? Macie przygotowaliście wszystko dobrze, już równo? Co? Wszystko przygotowałeś tak jak ma być?
Rzucić nam lód?
O.
A, jest moc.
Ale w na szczęście następnym razem będę tutaj z nimi się kąpał.
To daj mi ją, bo mi będzie łatwiej, to nie będę musiał łapać.
Ja tak nie wiem, czy tak do końca się dobrze rozgrzałem, ale już chodzę.
Ty będziesz się kiedyś z nimi kąpała?
Odgrzałeś się.
Myślisz?
Nie.
Nie będę.
Ja chyba tak.
Może wylemy ją, będę tak łamał.
Nie w tym roku.
Ja myślę, że w następnym dopiero.
No idę, idę, idę.
Ja umiem nurkować bardzo dobrze. I będę nurkował pod lodzie.
Ja też.
Ej, a jak zanurkuję i wejdę nie w dobrym miejscu, to utonę.
No. Albo jak zanurkujesz i będziesz chciał wylecieć, a będzie nad tobą lód?
Mhm.
Tak, rzucałem.
To utonę.
No.
Więc lepiej nie nurkować. Może tylko się zanurzać.
Tak.
Już mi jest ciepło. <laughs>
Ale mi korci tam wejść.
Czemu?
Czekaj, tu ci nadziobłem.
Bo tak chcę tam być. Kiedyś byłem morsować. W morzu zimą. I tak zimno było, jakbyś włożyła głowę do...
Może nie
Jeden
Znaczy nogi do... Wiesz czego?
nie wybiło.
Do zamrażar... Znaczy do półki lodowcowej.
Macie! Oddychamy, oddychamy. Już topiemy się? Jak
Tak w Adopt Me, bo tam jest tak teraz zimowy update.
No. Mam drugi dom w Adopt Me.
O.
O, jest.
Miałem pierwszy, ale mam nowego fenka.
Czekaj, bo ja zrzuciłem trochę.
Rzućcie nam lody!
Tam jest ten cięższy, nie?
Ej!
Ej!
To my chcieliśmy to zrobić!
Co?
My chcieliśmy to zrobić! Macie wszystko nagrane!
To jeszcze nagrywać teraz. Teraz ja wchodzę.
Weź taki kawał do ręki. Jak piłem, kurwa.
Ej, ale twardy lód! O Jezus!
Tu jest twardy.
Czekaj.
Patrz!
O, masz Kasper.
Dobra!
A wy nagrywacie?
No ta.
No.
Rzucamy lody! Lody za płoty!
O kurczę.
Uważajcie,
Znowu mi się
Jak...
bo niektóre wypływają.
przejechał.
Niektóre wypływają właśnie.
Palce? O, palce trochę skoczyłem.
Ja nagrywam, jak rzucamy! Ej, to nie fajne jest!
Ja pierdykam. Nagrywasz, Nikola?
Ta.
Ale nas nagrywa, ja nie lód.
No lód też.
O, patrz, teraz pilna
Lód to jest gówno!
Dobra, no weź ten, bo ona może wypłynęła właśnie.
O! Ciężkie!
Co łamać jeszcze?
Ło, tak.
Potrzebuję pomocnicy!
Proszę?
Pewnie.
O! O!
Podobało mi się to.
Nie!
Na drugim końcu zaraz
<laughs> No ten, normę trzeba wyrobić.
Tak. Tak.
Mam lód!
O, popatrz tam.
Za lodowisko!
Au, ha, ha.
Ty, ale ty jesteś
Kurwa, jak przymarzniecie, to zobaczycie.
Jak zostaniemy tu, czy co, tak z głowami?
Słuchaj, mamy toporek, to się odkubiemy.
No, ja.
Zapomnieliście chyba, że Baranowski nie przyjmuje.
<laughs>
Dobra, kończę nagrywać.